O.
O, to tylko zły sen.
No i dobra.
O. A, i zaczynamy od nowa, od zera.
Od zera.
Yeah.
A twarz mam moją, czy...
Patrz, co on robi.
Mam, dobra.
Zbugował się. To lecimy od nowa.
No. Witamy na planecie Żeber. Żebro! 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 Czemu jesteście tak daleko? Eee, <laughs> śmiesznie poleciał. Da, dawaj, nagrywaj, ja skoczę też. O, no i skoczył skok. To nagrywaj mnie od...
Czas czy?
W górę się popatrz. Nie, nie popatrzyłeś się, no nic.
Czekaj.
Już spadłem.
Kto ma kamerę? No.
Ja.
Jak?
No jest przesady.
Tu jest taki... No bo nie spełniliśmy wymaganych wyświetleń.
Eee.
Nagrywaj, nagrywaj człowieka wier... Czemu tu jest...
Blender!
Czemu tu jest człowiek mikser?
Blender!
Mikser! O, przewrócił się! O, wstał!
Będziemy go tak nagrywać do końca, dopóki mi się nie skończy miejsce.
Berek z panem mikserem. No nie, chodź, chodźmy teraz gdzieś indziej.
Ty nie. Nie wiem, czy go nagrałem.
Jak nie wiesz, czy nagrałeś człowieka miksera? O! <laughs> Franek został zmiksowany.
Nie wiem, jesteście chłopie głupi, no.
Mikser!
Umarł.
Chodźcie od miksera, bo on nas...
Umarł.
No nie, no za zamiksowali go.
Jest naprawdę.
Dobra, idziemy.
Fajny chłopak.
No czemu go zamiksowali? E, to, to będzie miało wyświetlenia. Patrz, patrz.
Patrzę. Tak ci wysrałem.
<laughs> Dla wyświetleń. W imieniu kontentu.
O!
O, jaki długi i straszny korytarz, na którym na pewno nic nam się nie stanie. Nic nam się nie stało, to dobrze. Wejście.
Żeśmy wrócili potem.
No trochę duża ta, duże to miejsce. O, znowu ten, no już nie będę w to wchodził, bo mam pół H P tylko.
Dzięki. O!
Co to za... Co to... <laughs> Co to... Co to... Co, jakieś, jakie śmieszne.
Umarł!
Nie, nie. Chyba nic nie robię.
Gdzie jest moja latarka? Ty, upuściłem latarkę aż. <laughs>
Tam jeszcze pająk biegł.
Oj, to na pajączka trzeba uważać. Wiecie w ogóle, którędy wrócić do statku?
Nie?
Nie, nie pamiętam.
Nie, w prawo, w prawo.
To już idźmy w tą stronę, bo...
No bo po powietrze, znaczy jeszcze jest trochę... Coś tu chodzi chyba. A nie, to chyba dźwięk tych maszyn po prostu.
O, tu Franek leży.
O, to go nagram, czekaj.
Które jak Franek leży. Dla kontentu! On umarł dla kontentu! E! E, bo...
O kurde!
<laughs> Żabostworki! Oj, ślimok!
Jeszcze ślimak, czekaj.
<laughs> Czy, czym są żabostworki? O, skończyła mi się bateria w latarce. E, czekaj, gdzie ty, gdzie ty poszedłeś? Gdzie, w którą stronę powinniśmy iść?
Dobra, już, już możemy wracać.
Już? Już?
Tutaj na górę.
Dobra.
Ten mi mikser tu jest.
O kurde! O!
Spod.
<laughs> Poleciał!
Roz, roz, rozbił się.
Jest tam Karol w środku, czy nie?
Słychać go chyba było.
O, coś mówił.
No jest.
Dobra. Mam nadzieję, że pan mikser nie przyjdzie się zemścić na, na nas za chwilę. Chodzimy. Dobra, trzeba odlecieć. Kurde, a, a prawie zrobiliśmy za jednym dniu, dniem, ale, ale dobra, to ty, Igor, nagrywaj, ty, ma, ty masz, ty masz ten, rączkę do kontentu. Powróciliśmy, jej, jesteśmy z powrotem. To znów nagrywamy, jak skaczemy? Czy...
Już, czekaj. Dobre miejsce znajdę i...
Jupi!
Leć. Może jakiś drugi pan mikser by się przydał, bo... Dużo kontentu bym zrobił ostatnio.
Drogi pan mikser. Czekaj, mogę, mogę się znowu zmieszać, dawaj. Nie wpychaj mnie jeszcze z, na, na, przed nagraniem, najpierw trzeba nagrać, włączyłeś?
Tak.
Eee! A myślę, że to da content. <laughs>
O, o, ej, uciekaj, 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 uciekaj.
Co się dzieje?
Celownik tam był.
O.
Może go nagram.
Tylko z tym, z tym trzeba uważać. Tu. Oj, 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 oj.
No nie pchaj mnie! Nie pchaj mnie!
Ale w którą... O, oddzieliło mnie. On, on mnie goni.
E, gdzie jesteście? Tu jesteście, dobra. W którą stronę idziemy, tak żeby nie umrzeć? Uuu, o, co jest? <laughs> Franek dostał w łeb. Może wyjdźmy z tego pokoju, bo trochę tu nieprzyjemnie z tym panem celownikiem.
No. Już go trochę nagrałem chyba, to wystarczy.
Czekaj, nie, czekaj, bo się zmęczyłem. <laughs> Jaki, jaki, ja.
Fajnie cię było słychać.
<laughs> Takie odległe. Ej. Da się jakoś usiąść na kanapie, tak żeby usiąść? Nie, da się, da się stanąć na kanapie. O.
Leć. Coś mnie ciągnęło.
I wonder if robot is a good friend.
Przed nagraniem, najpierw trzeba nagrać, włączyłeś?
Tak.
O.
Jak jeszcze raz, z tym trzeba uważać.
<laughs> Chyba się przewrócił.
Gdzie jesteście?
O.
<laughs> No bo tutaj nie, <laughs> nie wiedziałem, co się dzieje trochę.
O, fajnie nagrałeś, fajnie nagrałeś.
Może wyjdźmy z tego pokoju, bo trochę tu...
Ale już i tak mamy wyświetlenia.
No.
Ciekawe, czy jak teraz będziemy mieli więcej wstęp ten.
Nie, ja to tylko wiesz.
To.
Znaczy więcej pieniędzy, ale no tamto nam się nie wliczy raczej.
Yeah, I am having fun.
Czemu tyle nam leci, jak wchodzimy po schodach?
<laughs> Nie wiem, piękne schody.
Biegnij w siebie z Karolem, tak na full speedzie. Tylko oddal się trochę. Ty to nagraj. Jesteś tak, żeby we dwóch nas było widać?
Tak.
A gdzie jest Karol? Karol jest tam. A Karol jest za tobą.
Ale tak, te komentarze się powtarzają tak jak Karol.
Dawaj. piętnaście procent już jest.
A jak mam...
Ale idź obok.
No, teraz to w ciebie wbiegnę, a nie w Karola.
To by...
<laughs>
Chuj tam tu stoisz i...
Tu żeście potańczyli właśnie troszkę.
No. Chodziło mi o coś innego, no ale dobra. Tysiąc wyświetleń. Teraz czas spać.
Czas wstać.
To huczy. A.
No śpij!
To ktoś z was nie spał, no, no, no i nie wiedziałem, co się dzieje. No śpi ktoś, kto nie śpi.
No to je... Aha, bo ja wstałem już, bo sobie myślę.
Bo ty też.
Myślałem, że już... No ale myślałem, że już wstałem.
Już. No kurde, teraz jadę, kurde.
Bo już nowy dzień.
Nie, nie, nie zaśniemy. <coughs> No. Ty.
Ostatni dzień.
Ciągle jeszcze mamy te... A, czyli teraz tak naprawdę nie musimy nic robić, no ale robimy coś, robimy coś.
Dawaj, Franek. No nie pchaj mnie, co?
Bierzesz ty, Igor, kamerę?
No chcesz ty?
No mogę, ja i tak tutaj nie musimy zdobyć dużo wyświetleń, to mogę. Witam, witam, łuciuciu, na zewnątrz.
No zostaw może kasę na razie, bo i tak nie trzeba nam nic. Może później się przyda coś bardziej.
Kropka, kropka.
X.
Za chwilkę wejdziemy do statku i gdzieś polecimy daleko stąd.
No X jest kropka.
A, popchnęli mnie.
Ja lecę sam. Jednak nie.
Submerge, submerge!
Jesteśmy w bardzo strasznym miejscu. Gdzie to ludzie? Teraz będziemy skakać.
Nie debil gdzieś poszedł.
Skacz.
Jest.
Skacz. Ło. Łobaniala, łobumba, ała moja nóżka.
Żebym spadł na dwa razy.
Dobra, teraz trzeba zaoszczędzić trochę kasety na potwora, bo, bo już trochę zużyłem na robienie byle czego.
Well.
Tu jest? Ktoś, wejdź ktoś teraz w te, te, w te kręciołki. Trochę za późno, wejdź ktoś inny jeszcze. Co?
<laughs> Co tak cieszy?
<laughs> Jak się z tym czujesz? Patrzcie, wpadł! Eee, jaki głupek. Poczekaj, tego nawet nie nagrałem chyba, tylko <laughs> no dobra, nie, nie będziecie wchodzić kolejny raz w to.
Ty. Czemu on się, czemu zginął?
E, co? Że... Was?
Zginął.
A czemu on nie żyje? Patrzcie, on umarł dla was, widzowie.
To go nagraj będzie akurat.
Karol versus Farmer.
A to Karol umarł? Tak. <laughs> Co, czemu on umarł?
Tak.
Może wbiegł dwa razy w to, albo nie wiem, może go wystrzeliło jedno w drugie? Nie wiem, nie zauważyłem.
Niektórzy są gorsi po prostu w tą grę.
Ej!
<laughs>
<laughs> Okej, gada do nas ze światów.
Nie chodź już.
Nie, już nie, już nie wchodź.
Wystarczy. O, jakiś żółw tam leży.
Co to?
Co ty? A ty, to szuf! <laughs> Co to było?
Może tak być. Ślimak.
Ślimok!
Dokąd go? <laughs> Bo zaraz mięso wpadnie zaraz.
Tutaj da się zrobić selfie ze ślimakiem? Patrzcie, ślimak.
Odwróć się za lasem.
Taki.
To już możemy wracać do statku pomału.
Dobra, to wracamy. No to my będziemy już, prawda, widzowie drodzy, wracać. Dziękuję za oglądanie filmu. Zostawcie lajka, suba, la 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 la. Mam nadzieję, że się przestra... O, kamera się skończyła. Ej no!